Siema widzowie, dzisiaj będziemy budować mój domek. Już zrobiłem zarys. I już zaczynam robić tak. Dobra, tak to ma wyglądać.
LOL.
Zarysik. Tylko że też trzeba tutaj pododawać. Pamiętajcie o subiku. Oznaczę wam tego oto tutaj typeczka. Naszego Mikołaja Króli. Naszego przyjaciela. Oznaczę wam go w komentarzach. No, Sigma też buduje domek. Wpadajcie do niego na kanał. Pamiętajcie u niego o subiku i lajku. I już się zabieramy do robienia kolejnego etapu tutaj. Dobra. Tak, dobra. I pamiętajcie, żeby skomentować, jak chcecie trzeci odcinek. I dobra, zrobiłem malutkie cięcie i już zbudowałem kolejne ściany. Idziemy teraz spać.
Czułam to jest.
Musimy iść spać, bo już się noc robi, a wiecie, i no sorry, że przypominam cały czas o tych subach i lajkach. No ale i napiszcie coś miłego w komentarzu, jak wam dzionek minął, bo daily mamy o 18:30. Czy ja mam coś jeszcze do powiedzenia? Wbijajcie na jego kanał. Oznaczę wam go w opisie albo nawet sam nie wiem gdzie. Dobra, to będzie bardziej taka chata. Nie wiem, no zobaczę, jak to wyjdzie. Ale na pewno jeszcze coś dodam. I zobaczcie sobie na mojego skinka. Ostatnio zmieniłem, bo jest lato. A lato to najlepsza pora roku. Jak chcecie takie skinki, to napiszcie w komentarzach, to podeślę wam linki.
No jak... Podam wam ten. I widzimy się zaraz, jak skończę robić podłogę. Skończyłem podłogę. Teraz zaczniemy robić jeszcze teraz.
Teraz chyba by było. A teraz
Teraz tutaj zrobimy kolejny poziom jeszcze. Najlepiej to teraz już tak na zmianę. Nie wiem, czy dom wyjdzie, bo obrys zrobiłem tak bardziej kreatywnie, a po tych bokach to mają być jakieś różne rzeczy. Na pewno dach to będę musiał przyciąć trochę ten filmik. Wtedy to muszę poedytować trochę. I teraz widzimy się, albo nie, w sumie nie widzimy się. Nadal się widzimy. Muszę sobie zrobić crafting, bo zapomniałem przygotować. Już pożyczam andezyt. Elo, siema. Musimy zrobić... Czekaj. Andezyt musiałem pożyczyć. Dobra, i teraz. Też tutaj, dobra. Tutaj. I dobra, widzowie, teraz zaczniemy budować dach. Bo to ma być jednopiętrowe, ale mam taki fajny plan nawet na dach. Muszę jeszcze pomyśleć nad dachem. Jak wymyślę, to do was przyjdę. Mam plan na taki trochę dziwny, nie no, dziwny ten dach. Widzowie, mam plan na nasz dach. Będzie coś takiego, tylko że to się powtórzy tutaj. Ja idę sprawdzić do naszego koleżki, jak tutaj to wychodzi. Nieźle, git jest. Fajnie. Nie najgorzej. Nie na za słabo. Jest dobry.
Dobra, tutaj na pewno trzeba ogarnąć jak... Dobra. Tutaj muszę poogarniać też dwie rzeczy. I najgorsze, co mogę wam powtórzyć w odcinku. Dawajcie lajka i subika. Teraz pewnie napiszecie: o, w końcu to było, ale się stęskniłem. XD. A czemu Mikołaj opuścił grę? Ciekawe, ciekawe, albo nie ciekawe. Dobra, jak zrobię tutaj, to widzimy się, jak skończę. Widzowie, i drugą połowę zrobimy razem. Tup, tup, pi, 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 ru, pi, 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 pi. I zaraz sprawdzimy domek naszego przyjaciela. Dobra. I teraz jest najłatwiejsza już część. Dobra, skończyliśmy kolejną połowę. Tutaj, tutaj i tutaj sprawdzamy. No dobrze, dobrze. Tylko tutaj tak trochę to podciąć. O, tak właśnie. O, i tutaj jeszcze to podciąć. Dobra. Albo tutaj dać jeszcze, o, tak, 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 tak. Dobrze to wygląda? Ocenicie domek na końcu. I teraz mam jeszcze taki plan. Muszę pójść do naszej bazy tutaj po jeszcze jednej itemy. Tutaj muszę wziąć se patyki i trochę tego drewna.
Tutaj, tutaj. Raz, dwa, trzy. Jezu, bo mi to zbanują. Chłopie. Dobra. Dobra, zaraz się będziemy widzieć. Tylko to trochę dziwnie wygląda. Dobra, dziwnie to wygląda. Ale od tego jestem chyba. Teraz będziemy robić schody, jak widać. I tu ma być. I tutaj w środku. I teraz tutaj robimy siup, siup, siup. Siup, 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 siup. Dobra. Tutaj jest gotowe. I teraz tutaj trzeba tak trochę tutaj to. Widzimy się, jak zrobię całą podłogę. Panko? Śpimy, śpimy, śpimy. Śpimy, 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 śpimy. Widzowie, skończyłem tutaj ścianki. Takie malutkie. Oj, oj, oj. Tutaj muszę dodać. I tutaj andezyt. I zobaczcie, jak to wygląda. No wiem, że trochę dziwnie. Nie jestem jakimś budowniczym ekstra. Poprawię to. Nie dzisiaj. Może jutro. No i elo. Koniec odcinka. Będzie udekorowanie poza tym. No i elo. Nara.